Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Jak widzicie, Massey wrócił do żywych. Silnik oryginalny wrócił do żywych. Jeszcze musi się poukładać, ale już jest po wstępnych regulacjach kolejnych, wiecie, zaworów. Chodzi bardzo ładnie, nie kopci. To tutaj pasek drży i takie odgłosy wydaje. Jeszcze się musi się trochę rozchodzić i zaraz sobie tu się przejedziemy, wysypiemy zboże, to co zostało ukoszone i wjeżdżamy do garażu. O, tutaj to te blachy tak kurde dają i ten pasek. Wrócił do żywych na oryginalnym silniku. Nic się na szczęście tutaj nie leje. Tu to header jest ulany, to jest po moich regulacjach drugich. Zobaczcie, ten nic, nawet dymka. No nie, no zobaczymy, jak będzie chodził. Niech se pochodzi, bo to dopiero pierwsze odpalenie. Dobra, wyjeżdżamy, bo trzeba go przedmuchać. Jedziemy tam. Łej. Kombajnem w listopadzie. Jeszcze ziarno będziemy sypać. Jeszcze ziarno będziemy sypać. Dobra.
Muszę jeszcze się za gaźnik wziąć. Tak mi się zda, że to nie wejdzie. A. Ciach, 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 ciach. Kurde, mogłem podjechać tym traktorkiem, kosiarką i to na traktorek wywalić. I się wiedzie. Ładnie zaczyna chodzić, coraz lepiej. Wydmuchany, przedmuchany, wychuchany i jest git. Jeszcze resztki.
Sejek wrócił do żywych. Zobaczcie, jak odpala. Jak momentalnie gaśnie ciśnienie od oleju, a na tamtym to się już mrygało, jak kosiłem. To jest ciśnienie, to jest ładowanie. Zobaczcie, czy kopci. Nic. Zobaczcie, dopiero się zaświeca. Na dotyk odpala ten silnik. Rurę trzeba teraz ściągnąć i wjeżdżamy. Taki zły. Silnik teraz ładnie chodzi, nie kopci. Rura już zdjęta. Ty, ale wiesz, że będzie trzeba odkręcić te blachy. No. Z tej strony blachy trzeba będzie odkręcić. Bo o te dwa nie wejdzie. Chyba że uciąć je.
Kombajn w pole, mucimy pszenicę, a jutro jęczmień, no i żyto tuż po świcie. Bo ja żniwa to kocham nad życie, od małego zawsze przy nich uczestniczę. Kombajn w pole, mucimy pszenicę, a jutro jęczmień, no i żyto tuż po świcie. Bo ja żniwa to kocham nad życie, od małego zawsze przy nich uczestniczę. Idealna pogoda, zboże suche jest sam raz, zaraz będzie kurzyć się, kocham takie wakacje.
I już sobie stoją zazimowane obydwa kombajny. Niech sobie stoją do wiosny. I na podwórku też się robią z udziałem, jak widzicie, jak zwykle małego zestawu. Cieszy mnie to, że wreszcie Maseja mam z głowy. Że Masej działa, zobaczcie jak wygląda, no ale mechanizator. Masejek już jest wprowadzony, mam święty spokój, chociaż tyle, że stoi już pod dachem i zima mu nie będzie straszna. I jest przede wszystkim sprawny, odpala, jeździ. Na wiosnę jeszcze mu muszę przeregulować jeszcze raz zawory, tylko te od strony zbiornika, tam jest ciężej, bo teraz przeregulowałem tylko te zewnętrzne. I chyba wymienię mu gaźnik na gaźnik ten, który był przy tym oryginalnym silniku.
Bo ten, który jest teraz, jest od tego silnika drugiego, od tego zatartego. I on dokładnie to samo robi, co przy tamtym silniku, czyli go muli, muszę powolutku gazu dawać. Trzeba będzie zobaczyć jeszcze tamten gazik. Ale ogólnie kombajnik ma daszek już swój. Obydwa mają. Sampo, kurde, dopiero teraz widać, jaki jest duży, bo jak pamiętacie porównanie? Claas Massey Ferguson jak stało obok siebie, a teraz Sampo i Massey Ferguson? Jest różnica i to bardzo duża różnica. Nie, no powiem wam szczerze, że ten traktorek to mi tak przypasował, że jeszcze jedynie co mi się takiego marzy, to wrzucić mu silnik dwucylindrowy Vanguarda albo Briggsa Boxera, ale to na razie ten jest, daje radę, widzieliście ile drzewa przytargał na dwa razy. Jeżeli chodzi o moc, to on ma moc niemałą, tylko teraz trzeba obciążniki mu na te tylne koła zrobić, żeby tą moc wykorzystać i tą przyczepność. Tak, to jest fajny traktorek, kurde, tak mi spasował jak żaden inny. Powiem wam szczerze. Jechałem zestawem, bo tutaj na ten drugi kompostownik się te liście wyrzuci. Tam mam jeden, tu mam drugi taki zrobiony. No i ten zestaw to jest idealny zestaw dla mnie. No i przechodzimy do rozbiórki Freelandera. Powolutku najpierw trzeba go podstawić, odkręcić koła. A jedziemy rozbiórkę do skrzyni, no. Cóż tu dużo mówić. Półosie, wał. Odkręcamy skrzynię od silnika i próbujemy tego cybucha wyjąć, bo to naprawdę jest duża skrzynia. I nie ma co sobie tutaj co żartów robić, bo nie ma z czego. Także ja tu się na chwilę chowam.
Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama!
Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery? Gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka? Dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y? Dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje.
Jasio traktorzysta woził, co się dało, niczego w chlewiku mu nie brakowało. Chociaż technologia nieco przestarzała, lecz większa wydajność była z hektara.
Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie.
Witam Was w kolejnym dniu roboty. Jak widzicie, skrzynia już leży, po moich rękach też można zobaczyć. To jest, można powiedzieć, że to jest taki reduktor, ale tak naprawdę to się fachowo nazywa skrzynia rozdzielcza. To jest przykręcone do skrzyni głównej i dzięki temu wychodzi napęd na tył. Tutaj mamy przystawkę do wału.
Zobacz, ta jest.
No bo ta jest tarcza z naszego oryginalnego, to był 99 ten jest. A to jest tarcza z 2004 roku. Zobacz już, jak tu latało, ej. Ten wielofret.
No, bo tu nie ma. I no tu są te.
Takie jak rolki, widzisz? A tu rolek nie ma.
No, a, no.
Inaczej jest ułożona.
Tak.
Stara tarcza nowa, trzeba taką kupować.
No, a tarcza to wiadomo, że już nie kupisz stary.
Znaczy ja wiem, tylko ja mówię już...
Ale, a może ta jeszcze mocniejsza jest?
To wie, no bo zamach też musimy wymienić. Bo zamach jest przypalony, ten co tu jest w tym samochodzie.
Tu koło dobre. Tu też dobre.
No, docisk też.
Zobaczyć, jakie tu ma te.
Zaraz zobaczymy, no zobaczcie. Ja to się śmieję do taty, zapłaciłem za całą tarczę, zużyłem całą tarczę.
No to wyczujesz, że jest tego?
<laughs> Nie ma okładzina, te to już jak żyletki zostały. O.
No z jednej strony to wcale nie ma.
No mówię, że z jednej strony w ogóle ścięte. Nine.
Od koła nie było.
No właśnie.
No to koło można to zabrać.
O. Zobaczcie, ile farfocli ze sprzęgła.
To, nie, to trzeba i docisk i ten założyć.
Tak, ja jestem też za. Ale widzisz, że docisk też jest inny?
I no, że, no, tu jest trochę inne.
Ale zobacz, jakie już jest wyjeżdżone. Ciekawe, czy by za całego zestawu nie kupił za jakieś nieduże pieniądze.
Ale to jeszcze wytrzyma, bo to jest.
No założymy i znowu się coś zwali.
No to
Ten już jest lepszy chyba. Ten nie ma takich wycioranych tych listków.
przecież normalnie też było sprzęgło wkładane i przecież skrzynia została stara, to
Tutaj to się tam nic nie tutaj to się tam nic nie stanie. Trzeba będzie tarczę. Zobaczymy, czy samą tarczę się kupi, czy z dociskiem.
Bo to koło jest.
Koło zamachowe zakładam to. Z tym.
I to jeszcze nie są złe.
Zamach.
Tam to jest inaczej wyfrezowane.
To.
To.
No. To jest tylko tu ma końcówki pod tego wana. Ten tu jest prosto i takie wyżłobienie.
Tak.
To jest 99, a to jest 2004.
A to jest całość.
Tak.
No to będzie.
I to są większe, a te są mniejsze.
Tak.
Tu jest blacha, nie? A tu jej blachy nie ma.
Cieńsze są.
A tu masz jeszcze Made in England, a tu? A to nie wiadomo, czy to nie był już zamiennik. Także tak, widzicie, tarcza. Się śmieję, że zapłacił tata za całą tarczę i zużył całą tarczę, aż już samochód przestał jechać. A teraz już wiadomo dlaczego. Została tylko jedna strona okładzin, to też nie za bogata. Ona już się od dawna ślizgała. Teraz zamach trzeba będzie odkręcić, zakręcić tamten. Tarczę, powiem wam szczerze, że jakbym był nie przy forsie, to bym zostawił tą. Ale że to jest za dużo roboty. To jest za dużo roboty, żeby to potem z powrotem rozbierać od tak sobie. Bo trzeba wszystko ściągać, zobaczcie. Zawieszenie, reduktor, skrzynia, wydech, wszystko. Całe musiałem porozkręcać, żeby tą skrzynię wyciągnąć. To nie ma sensu. Zostawimy tylko ten drugi docisk, bo naprawdę tutaj w tym docisku jest ciężko tak naprawdę o zestaw nowy, bo patrzyłem przed chwilą. Zobaczcie, łapki w docisku są bardzo grube. Nie jest tutaj nic zrobione. Ten też zamach jest o wiele ładniejszy niż tamten. Tamten jest tutaj spalony, cały siwy. No i tarczę tylko nową trzeba kupić. A i łożysko, bo łożysko, zobacz, że takie rzeczy trzeba kupić i skręcamy i wraca frelek do żywych. No i tak, widzicie, skrzynia wyjęta. Niestety całej jej nie mogłem wyjąć, bo no swoje waży ten przekaźnik, ten reduktor tak zwany i skrzynia to całością nie, ale jak rozdzieliłem, tym bardziej, że ten reduktorek to 4 śrubki i out i wychodzi, a skrzynia to już miałem rozkręconą tak tylko od dołu dwie śrubeczki tak samo w dół i wszystko ręcznie wyjmowane bez żadnych lewarków, bez żadnych podstaw i tak samo będzie włożone.
Także cóż, no, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.